Cześć, witajcie, z tej strony Brooule, to jest kolejny odcinek Zagrajmy w Tekken siedem i oh my god, jak mnie dawno w tej grze nie było, bowiem ostatnią moją grę e, zagrałem dokładnie dwudziestego dziewiątego grudnia dwa tysiące dziewiętnastego roku. E, także słuchajcie, miałem przerwę, no prawie półtora roczną, także jest to szmat czasu. E, w tej grze zdążyło się naprawdę dużo zmienić, no i na razie rankedów oczywiście nie będę grał z tego względu, że e, na pewno dostanę po dupie e, od tych rank, które ja aktualnie posiadam. E, także, także pogramy sobie zwykły, zwykły tutaj, e, zwykłą grę, oczywiście online. E, no i zobaczymy, jak nam pójdzie. E, słuchajcie, mam mojego arcade sticka, który był już zakurzony od tego e, nieużywania. E, I co tu się zmieniło? Widzę nowe dodatkowe postacie. E, fuck, co to jest? Fahumran? Ej, <laughs> nawet nie wiem, jak to przeczytać. God damn it. E, mamy Lidię. Tą e, postać akurat znam, bo było o niej głośno. Jest to polska pani premier. Jest to polska postać. E, także, e, także to akurat wiem. E, mamy, widzę, e, Zafinę. E, jej chyba nie było, jak ja, jak ja, jak ja jeszcze grałem. E, mamy Tucznika jeszcze e, oraz e, Kunimitsu. E, tą postać akurat, ta postać akurat chyba była w, tego co kojarzę, ale mogę się mylić, w Tekkenie pierwszym e, i chyba drugim. E, dobra, ja sobie standardowo wezmę, właśnie nie wiem, czy Kinga, czy Kazuję. A weźmiemy Kazuję, zobaczymy, jak nam pójdzie. Także zapraszam do lajkowania, zobaczymy. E, postaram się oczywiście tutaj w, nagrywać więcej odcinków z Tekkena. E, o rany. O, coś tam jednak pamiętam. A zobaczymy, czy elektryki będą szły. Nie, nie idą! Kurde. Te elektryki to powiem wam szczerze kiepsko, ale widzę, że ten mój arcade stick jest, jest już troszeczkę zużyty. Kiedyś pamiętam, myślałem nad kupnem tego Razer Panthera, ale ten arcade stick kosztuje tysiąc złotych prawie. Może teraz trochę staniał, ale no drogi jest. Dobra, mamy Warriora. Słuchajcie, mamy Warriora. Eee, zobaczymy, czy, czy, czy tutaj... Po której stronie też szczęście się uśmiechnie. <laughs> O Boże. No mniej więcej tam kombo-, komboski pamiętam, ale z tego co wiem, to tutaj troszkę przebudowali ten system, ten wachlarz umiejętności bohaterów. No i niektóre ciosy się po prostu pozmieniały, nie? Te kombosy w sensie. Zagramy sobie dwie, trzy gierki, słuchajcie. Dobra. Zaraz kudłatego biję. O, ładnie. Kurde mać. Ja coś czuję, że dostanę taki wpierdol.
Kurde! Akurat zrobił stepa, nie? W tym momencie. Oh my god. Nie, no powiem wam, że ja się strasznie gubię, nie? W tych, e, w tych momentach. Oh my god. Oh. No ja go w ogóle trafić nie mogę, co jest gro? <laughs> Proszę! Dobra, mamy go. Zapomniałem o, o Hell Sweep, chyba tak się nazywał ten cios. Nie wierzę w to. Chciałem Hell Sweepa zrobić, ale nie pykło. Ej, w ogóle ten arcade stick e, nie wykonuje moich poleceń. Chyba po mnie. O, czemu ja się nie podniosłem? Ej, no nie idzie mi strasznie, no jeszcze z Warriorkiem. Nie, <laughs> chyba po mnie, jak użyję Rage'a. Dobra, Jezus Maria, jakim fuksem. Teraz to jest ta ostateczna, ostateczny moment. O, nie!
O rany! Pokonałem go jeszcze! O, nie wierzę. Dobra, zobaczymy jeszcze raz, jak tam pójdzie. O ile będzie chciał walczyć, będzie chciał walczyć. Ale pozapominałem, naprawdę pozapominałem. Momentami to ja się gubię e, i nie wiem, co ja powinienem kliknąć, nie? Tak to wygląda. Ale najważniejsze, że nasza pierwsza walka po półtora rocznej przerwie e, została wygrana. Oczywiście byłoby inaczej, gdybym grał z moją aktualną rangą albo podobną. Pewnie dostałbym takie wciry, e, że nie wiedziałbym, co się dzieje. No aczkolwiek ja się cieszę. O Jezus. Chyba się zdenerwował. Chyba, chyba, chyba kudłaty się zdenerwował. O! Mamy trafi. A jednak nie? Mamy go! Uhu! Pokonaliśmy go jego własną bronią. Chciał mnie wykończyć Rage Artem, nie poszło, no to... O! O nie! Ale ty kudłaty jesteś narwany! Oj. No, chciałem pod ścianę tutaj wrzucić, ale byłem za daleko. dwa zero! Lamusie. Dobra, spróbujemy jeszcze raz. Zobaczymy, jak nam pójdzie. O ile będzie chciał walczyć. Będzie chciał walczyć kudłaty czy nie? Nie będzie chciał walczyć. Zdenerwował się chłopak. Naprawdę... Wielka szkoda. <laughs> Dobra, także szukamy e, ostatniego, kolejnego i ostatniego przeciwnika. Zagramy sobie jeszcze jedną walkę. E, mam nadzieję, że ta ranga będzie troszeczkę wyższa niż Warriora, no ale niestety w tym player, player meczu e, możemy nawet natrafić na tą, wydaje mi się, najniższą rangę, także to jest tylko loteria, albo wyższą jeszcze, nie? Od mojej. E, także zobaczymy.
Jin Kazama. O, to jest moja ranga. Eee, także, także pewnie dostanę po dupie, no aczkolwiek. Może jak wygram chociaż jedną rundę, to będzie progres. No po takim czasie to... To będzie sukces. Dobra.
Round one. Fight.
Ale ładnego sweepa zrobiłem. O, ale mu najebałem tej. <laughs> O, jestem w szoku.
Fight.
Dobra, ładnie. Ale mi najebał teraz, perfekt. <laughs> Nie wierzę w to, ale ładnie się rusza, skubany, to trzeba przyznać mu. No nie wierzę! Kurwa, jaki on ma zasięg z tego elektryka. O nie.
Round four.
Ah.
Fight.
Chciał elektryka zrobić, ale mu nie poszło. Kurwa mać! On ma wyższą, ten, wyższy zasięg ode mnie. No bez kitu. Dobra, to nie ma sensu. Słuchajcie, mam nadzieję, że odcineczek wam się podobał. Jeżeli tak, łapkujcie, komentujcie. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Zagrajmy w Tekken i nie tylko. Jeżeli chcielibyście więcej odcinków z Tekkena, to zapraszam was do lajkowania. I widzimy się w kolejnych odcinkach. No niestety problem mój polegał na tym, że ja się gubiłem. Momentami nie wiedziałem, co ja mam zrobić. Jak to widzieliście teraz, na przykład w walce z Jinem. Byłem pod ścianą. No i po prostu byłem zablokowany, nie? Miałem takiego, kurde... Uh, taką blokadę, że nie wiedziałem, co zrobić. Także... Cóż, widzimy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się. Cześć!